Czcigodny Ojcze, Kościół Święty prosi przeze mnie o udzielenie sakramentu bierzmowania zgromadzonej tu młodzieży parafii Chrystusa Odkupiciela na Gdańskiej Żabiance.
Czy młodzież ta wie, jak wielki dar otrzymuje w tym sakramencie i czy należycie przygotowała się do jego przyjęcia?
Uważam, że wszyscy dobrze przygotowali się do bierzmowania. Uczestniczyli bowiem przez szereg dni w słuchaniu Bożego Słowa, wspólnej modlitwie. Odbyli ze mną indywidualną rozmowę każdy i przystąpili do sakramentu pokuty.
Droga młodzieży, powiedzcie przed zgromadzonym tu Kościołem, jakich łask oczekujecie od Boga w tym sakramencie.
Pragniemy, aby Duch Święty, którego otrzymamy, umocnił nas do mężnego wyznawania wiary i do postępowania według jej zasad. Amen.
Usiądź. Czcigodni bracia kapłani, na czele z księdzem proboszczem, księdzem dziekanem i księdzem diakonem, który przed chwilą odczytał Ewangelię. Droga młodzieży, kandydaci do sakramentu bierzmowania, świadkowie sakramentu, kochani rodzice, chrzestni, babcie, dziadkowie, drodzy goście, umiłowana w Panu wspólnoto Kościoła, siostry i bracia. Jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jak rzekło Pismo, strumienie wody żywej popłyną z jego wnętrza. A powiedział to o duchu, którego mieli otrzymać wierzący w Niego. W tych słowach Pan Jezus najpierw wskazuje na pragnienie, jakie odzywa się w sercu każdego człowieka. A jest to pragnienie szczęścia. I każdy z nas pragnie być szczęśliwy. I naprzeciw temu pragnieniu wychodzi Duch Święty, który jest jak strumień wody żywej, a który wykonane przez Jezusa dzieło zbawienia prowadzi do pełni, do swego kresu, To Duch Święty już teraz stwarza w nas nowe życie, które ukaże się w nas w dniu naszego zmartwychwstania. I wtedy będziemy na zawsze szczęśliwi. I to nowe życie, życie z Ducha Świętego, otrzymuje każdy, kto wierzy. To nowe życie, to zbawienie, to niebo. Święty Paweł Apostoł pisze: łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę, a to pochodzi nie od was, lecz jest darem Boga. A więc zbawienie, do kresu którego prowadzi nas Duch Święty, przyjmuje się przez wiarę. Jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Droga młodzieży, siostry i bracia, wiara ma niezwykle ważne znaczenie w naszym życiu. Autor listu do Hebrajczyków podkreśla, że bez wiary nie można podobać się Bogu. Przez wiarę Pan Jezus przychodzi do naszego życia. Przychodzi nie po to, aby nam coś zabrać, ale po to, by dać nam zbawienie, to znaczy, by dać nam wszystko, abyśmy byli szczęśliwi. Dlatego wiara to dar najcenniejszy, bo wiara prowadzi do zbawienia. W dniu swego wniebowstąpienia Pan Jezus mówi: kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. A zatem bez wiary nie ma zbawienia. Ktoś może powiedzieć: ja chciałbym wierzyć, ale nie mam takiej łaski. Zresztą dość często słyszy się, że ktoś mówi: nie mam łaski wiary. To jest nieprawda. Łaska wiary jest dla wszystkich, tak jak dla wszystkich jest zbawienie. Bo wszystkich Bóg umiłował tak, że dał swojego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Człowiek oczywiście jest wolny i może łaskę wiary przyjąć lub odrzucić. Ogromną przeszkodą w przyjęciu łaski wiary jest Pycha, ale też duchowe lenistwo, obojętność, zła wola, niechęć do szukania Boga, uparte trwanie w grzechu. Psalmista wprost nazywa głupimi tych, którzy mówią, że Boga nie ma. A mówią tak, ponieważ Go nie szukają. Warto zatem prosić Boga o wiarę, bo kto prosi, otrzymuje, a kto szuka, znajduje. A nawet, jak podpowiada Pismo Święte, wtedy, gdy pojawiają się problemy z wiarą, warto prosić Boga o znak dla siebie, o znak, który mnie przekona, aby uwierzyć. Pamiętamy tę scenę, gdy prorok Izajasz podpowiada niewierzącemu królowi Achazowi: proś dla siebie o znak od Pana Boga Twego. Czy to głęboko w Szeolu, czy to wysoko w górze. To znaczy proś Boga o znak dla siebie, abyś uwierzył. Ale pełen pychy Achaz odpowiedział: nie będę prosił. Jeśli poproszę Boga o znak, aby uwierzyć, to taki znak otrzymam, by wejść na drogę zbawienia. Trzeba o tym mówić tym wszystkim naszym siostrom i braciom, którzy nie wierzą, którzy mówią, że nie mają łaski wiary. Siostry i bracia, Jezus zapewnia nas, że wszystko możliwe jest dla tego, kto wierzy. Ale też trzeba, jak apostołowie, nieustannie prosić: Panie, przymnóż nam wiary. I Pan Jezus przymnaża nam wiary, gdy ją praktykujemy. A praktykujemy wiarę wtedy, gdy nie tylko mówimy do Jezusa: Panie, Panie, ale gdy spełniamy wolę Jego Ojca, którą objawił nam w Ewangelii. I taka wiara, która jest posłuszeństwem okazywanym Bogu, przemienia życie, sprawia, że świat staje się bardziej przyjazny, bardziej ludzki, a życie znajduje nadzieję i głęboki sens. Warto mieć też na uwadze, że Bóg przymnaża nam wiarę również wtedy, gdy ją przekazujemy innym, tak jak przekazali nam wiarę nasi rodzice czy inni kochający nas ludzie, za co należy im się szacunek i wdzięczność, bo przekazanie komuś wiary jest przekazaniem największego dobra, największego majątku, bogactwa, a ten, kto przekazuje wiarę innym, nigdy nie będzie pozbawiony wiecznej nagrody.
W przekazie wiary nie chodzi o jakąś indoktrynację, czyli przymuszanie do jakiejś teorii, ale w przekazie wiary chodzi o świadectwo dawane słowem i czynem, czyli o przykład wiary. By zapalić u kogoś wiarę, czasem wystarczy jeden życzliwy gest, jedno budujące słowo lub chociaż krótka modlitwa za tego, który się nie modli. Duch Święty, którego zadatek otrzymaliśmy w sakramencie chrztu i jego pełnię otrzymacie w sakramencie bierzmowania, uzdalnia nas do przekazywania wiary tym, którzy jej jeszcze nie przyjęli. Jezus w dniu swego wniebowstąpienia zlecił całemu Kościołowi: gdy Duch Święty zstąpi na was, otrzymacie Jego moc i będziecie moimi świadkami w Jerozolimie, w Samarii, w Judei, aż po krańce ziemi. Jeśli kochamy naszych bliźnich, to powinniśmy pragnąć, aby i oni mieli wiarę, aby i oni trafili do nieba, nawet gdyby byli naszymi nieprzyjaciółmi, bo i o nawrócenie nieprzyjaciół powinniśmy się modlić tak, jak Jezus modlił się za tych, którzy Go ukrzyżowali. Dzisiaj niewiara wkrada się do wielu serc. Ze smutkiem trzeba też wspomnieć tych rodziców, którzy przestali troszczyć się o zbawienie swoich dzieci. Pojawia się coraz więcej rodziców, którzy zwykli mówić, że gdy ich dzieci dorosną, to same wybiorą wiarę. Takie podejście jest nonsensem, zważywszy, że najważniejszą troską rodzicielskiej miłości jest troska o zbawienie swoich dzieci. A jest to troska najważniejsza, bo dotyczy wieczności. Dziecko nie zawsze samo z siebie wie, co jest dobre. Rodzice muszą mu pomóc w podejmowaniu decyzji. Przecież byłoby wyrazem ogromnej nieodpowiedzialności mówić dziecku, jak dorośniesz, to sobie sam wybierzesz rodziców. Jak dorośniesz, to sam zadecydujesz, czy będziesz chciał chodzić do szkoły, czy będziesz chciał chodzić do lekarza. Teraz nie będziemy cię do niczego przymuszać. Możesz przechodzić przez ulicę na czerwonym lub zielonym świetle, a jak dorośniesz, to sam zadecydujesz, które światło jest lepsze. Obowiązkiem rodziców jest troszczyć się o prawdziwe dobro swoich dzieci, o to doczesne i o to wieczne.
Nie można tej troski odkładać na później, bo później może być za późno. Wiarę każdego z nas umacnia i ożywia modlitwa całego Kościoła. Modlitwa Kościoła uzupełnia braki mojej wiary, bo przez modlitwę Kościoła sam Chrystus dopełnia w nas wszelkich braków. Zgodnie z obietnicą, gdzie dwaj lub trzej gromadzą się w imię moje, tam ja jestem pośród nich. W Kościele Jezus głosi słowo życia wiecznego i obficie udziela łaski, czyli swojej pomocy koniecznej do zbawienia. On kocha każdego człowieka tak, bo za wszystkich umarł na krzyżu. On kocha tak, aby nikt nie zginął, lecz aby każdy miał życie wieczne. Więc szuka zagubionych, cierpliwie wypatruje synów marnotrawnych, słabych bierze na ramiona, a gdy kogoś udaje mu się przywrócić do swojej owczarni, czyli do Kościoła, to z całym niebem się raduje. Taki jest Chrystus, który jest i działa w Kościele i przez Kościół. Dzisiaj niektórzy oczekują od papieża, aby Kościół zmienił, by Kościół nie trzymał się tak ściśle nauki Jezusa, by zmienił Kościół na bardziej atrakcyjny. To jest tak, jakby ktoś domagał się, aby szpital zrobić bardziej atrakcyjnym, bo kojarzy się z niezbyt miłymi zabiegami. Oczywiście, można ze szpitala zrobić dyskotekę, restaurację, supermarket. Wtedy będzie atrakcyjny, ale czy będzie leczył? Osobiście dziwię się tym, którzy lekceważą Kościół, sakramenty, a szczególnie dziwię się tym, którzy wypisują się z Kościoła, bo na przykład w Kościele coś nie jest po ich myśli lub obrazili się na Kościół. To jest najgłupsza decyzja, jaką można podjąć. Ci nasi siostry i bracia, którzy dokonują apostazji, przypominają trochę dziecko, które na złość mamie postanowiło odmrozić sobie uszy. Kościół jest jak Arka Noego. Tylko ci zostali ocaleni od wód potopu, którzy się w niej znaleźli. Wody potopu symbolizują piekło. Duchu Święty, umacniaj naszą wiarę. Prowadź nas drogą zbawienia, abyśmy z radością Przyjmowali dar życia wiecznego, dar tego życia, które ukazało się w Jezusie w dniu Jego zmartwychwstania, abyśmy na zawsze byli szczęśliwi. Amen.